Moi drodzy, witam. Kolejny materiał to jest firma Elite Detailer i produkt do mycia wstępnego Detailing Citric Foam. Jest to piana aktywna o lekko kwaśnym odczynie, co tutaj ciekawe. Ten produkt bardzo dobrze może zapoczątkować Wam proces usuwania water spotów, tych takich powiedzmy bardziej delikatnych. No i co? Za chwilę przechodzimy do praktycznej części, pokażę Wam, jak to działa. Także zapraszam do oglądania. Szanowni Państwo, Detailing Citric Foam. Piana, która ma bardzo fajny zapach, tutaj owoców tropikalnych. Ja zawsze wspominam i podkreślam, że Elite Detailer ma bardzo ciekawe nuty zapachowe, które mi osobiście pasują. Jak wiadomo, nosy są różne, ale ja odbieram to bardzo dobrze. Jeżeli chodzi o kwaśne piany, generalnie w moim tutaj wykonaniu jest to pierwsza piana, która ma kwaśny odczyn.
I do czego można tego produktu użyć? Ten produkt dobrze się spisuje, kiedy macie twardą wodę w swoim ujęciu. To pozwala nam tutaj, tak jak wspominałem na samym początku, yy, zapoczątkować proces usuwania śladów, osadów po twardej wodzie, tych wszystkich minerałów, które macie, ponieważ macie szampony kwaśne, więc tutaj jeszcze kwaśna piana, która już zacznie Wam delikatnie to po prostu rozpuszczać. No i później też fajnie jest to jakimś delikatnym W S R-em po prostu wykończyć. Ale sama piana, tutaj ja użyłem jej w tym najlżejszym rozcieńczeniu, ponieważ możemy sobie jej użyć od jeden do pięciu do jeden do piętnastu. Ja użyłem jej w tym najmniejszym rozcieńczeniu i jest ona taka bardzo lekka, bardzo cienka, nie jest puszysta, ale widać, że siedzi na tym lakierze i sobie tam na nim pracuje. W przypadku akurat Lexusa, no po prostu przydaje się do serwisu powłoki, żeby też ją delikatnie odetkać i to ten proces odtykania zapoczątkowuje. Tutaj myślę, że nie można za dużo też więcej powiedzieć, nie można się tutaj rozwodzić, jeżeli chodzi o tą pianę, ponieważ po samym prewashu było już widać, że ta hydrofobowość po prostu jest. Auto też nie jest mocno brudne, jest w miarę zadbane, jeżeli chodzi o powłokę, więc tutaj nie był to zapchany szczur, ale do takiej profilaktyki w tym najlżejszym stężeniu jak najbardziej wypada sobie takiego produktu użyć. Jest bezpieczna dla wosków, sealantów i innych zabezpieczeń na Waszym aucie, więc nie zrobi tutaj szkód. Piktogram oczywiście jakiś jest, że jest niebezpieczeństwo. Jeżeli wypijecie, może Wam się stać krzywda, także nie zalecam picia. Ale do samej pracy tutaj zaznaczone, że jest to prewash. Macie tutaj podane, że jest to koncentrat bezpieczny dla lakieru. No i też jest opisany na opakowaniu zapach. Litrowe opakowanie, ceny akurat tutaj tych produktów są bardzo przystępne i produkty są dość wydajne, także zalecam sprawdzenie sobie firmy Elite Detailer. No i tyle, moi drodzy. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał i spotkamy się już niebawem w kolejnym. Do zobaczenia.